ANX, El Orfanato.
Witam, tu TheMetrezz17, komentatorów to znowu.
Piotrecki! <laughs>
Dobra, bez zacieszu, Piotrecki, tak. Jesteśmy na mapce, witam na mapce przygodowej Maćka. Na Macka, sorry Macka.
Macka.
<laughs> Nie no, dobra, Maćka. Zasady są w ogrodzie na prawo do wyjścia. Dobra, tu widzę łóżeczka są, ale możemy spać tylko w nocy.
W skrzynkach jest coś fajnego, ja to biorę.
Dobra, ja tutaj ten, ja tutaj zabieram. O, w skrzynkach są. O.
Wiem, już się obczaiłem. Wchodzę do ogrodu.
Dobra, cicho, ja tu czytam.
Ja czytam, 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 ja, cicho.
Dobra, czytaj, no.
Nie niszcz żadnych bloków.
Znaczy, cicho, bo generalnie Piotrecki ma też tą mapkę, więc on też będzie ten. On też będzie obczajał, nie?
Tak. Teraz ja.
Bo on ma tą mapkę.
Dobra, cicho, cicho, nunu.
Już się tak nie podniecaj.
Nie niszcz żadnych bloków. Zalecane grać na peaceful. Czekaj, muszę zmienić.
Ja mam peaceful, mam peaceful.
Hard.
Gdzie jest ten ogród?
Nie hatuj.
Nie hatuj, okej.
Złoto to twoje punkty, zbieraj je. Możesz grać na single playerze i multiplayerze. Mapa wykonana przez Maciek KKK 985. Ja biegnę do tego ceglanego domku, bo tam są NPC! Zatłukę go. <laughs> Jestem sadystą. <laughs> Giń, giń.
Aha, są NPC, no.
Dobra, co jest w skrzyniach?
Dobra.
Arbuzy, fajnie.
O, i płyty w drugiej są płyty.
O, ja biorę melancholii, posłuchaj sobie melancholii, jest fajna.
Jaka melancholii. Ja biorę wszystkie kit.
Czekaj, no włącz melancholii.
O, melon. Gdzie jest jukebox? Nie ma jukeboxa.
Jest.
Gdzie? Gdzie masz A, tu jest, widzę. Która to jest?
Fajna jest ta muzyka, tylko na początku jest taka smutna.
Która jest? A, jest! Melochi, a nie melancholii.
Zgasiłem w kominku, bo mi wkurzało.
Ja też.
Fajne jest, nie? To jest moja ulubiona płyta. Dobra, biorę ją sobie na pamiątkę.
O, mi się skin nie wgrał.
Wypadam. Co?
Mi się skin nie wgrał.
Haha, bo masz zrąbanego Minecrafta. Dobra, ja biegnę ścieżką.
Ej, dobra.
Ui.
Ej, tam jest... Czekaj, czekaj przy tym wejściu.
Wejście.
Dobra, cicho, wyrzucam te mam je gdzieś.
<laughs> Skaczesz tam?
Czekaj. Te płyty, bo mam je gdzieś.
Jesteś? To jest w ogóle płaska mapa. Ciekawe, jak on to zrobił, że to jest wszystko w śniegu. A pod tym nie ma dyrtu.
Normalnie. Tu nie ma?
No, bo ja to rozwaliłem. <laughs> Weź, wykopałem 3 kloc na maksymalnie ile się da, rączką i tam nic nie ma.
Jak to?
A tu jest przy wejściu obsydian. <laughs> Dobra, skaczesz tam?
Czekaj, muszę sprawdzić ten dyrt.
Plusk.
Ale bez beki, tam nic nie ma, tam nie ma dyrtu, tam jest sam śnieg.
Ej, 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 o żal! Tu, stąd nie ma wyjścia. Chyba. Nie, są dwa mieczyki i 3 złota.
Czyli co, mam wejść? Tak?
Tak, tak, weź tam.
Dobra, wszedłem. Gdzie ty masz ten? A, tu są, no. O, dwa mieczyki i 3 złota, spoko.
Skrzynię. Dobra, ja czekaj! A zresztą tam wskakuję do tej wody. Ui! Jest tunelik. Snowmany!
O, snowmany!
Jaki sweet. Ha, ha.
Ja je zarąbię. <laughs>
A ja się robię w tym brutalu. Ja kocham snowmanów. Co tu pisze?
Ja też lubię snowmany, jak Madzik normalnie.
Checkpoint. Fajny checkpoint, od którego można zacząć.
No wow, to jest najpopularniejszy checkpoint. Kurde, miecz mi zleciał.
Ała! Chleba.
Miecz mi zleciał. W ogóle po co miecz, skoro tu jest ten?
PAC full? Chyba po to, żeby zabić snowmanów, ale... Ja mam natychmiastowe uleczenie.
Będzie.
8.
Ja mam 15, nie, ja mam 16.
Bo ty wziąłeś ze obu dwóch skrzyni.
No.
Ha! W tej skrzyni co tam są dwa złota.
Checkpoint. Ja mam już 8 zł.
Ej, no bez beki! Tu jest kolejny checkpoint, mogę do tego kolejnego od razu wejść, ale...
No wow, to jest bez sensu. Aha, bo on tak to zrobił, no bez sensu to zrobił.
A bo po drodze są skrzynki!
No, a i spadłem.
Ja celowo zeskoczyłem. Snowman za mną biegnie. Dobra, ja idę do tego dużego checkpointu.
Ja też.
Ale weź ze wszystkich skrzyni po drodze tego, nie?
No, wziąłem i spadłem po tym dużym checkpoincie.
Co za ciśnienie, nie? Okej. Teraz jak spadniemy... Weź tu... Ej, a to się nie da... Tu się da wskoczyć? O, wskoczyłem. Mam dwa... Tam są dwa złota. Ile masz złot? Au, au, moje kości.
Mam 10 zł.
No ja też mam 10 złot. Gdzie jesteś?
Ja już na końcu. Na samej górze.
Na samej górze?
No i znaczy no tutaj na samej górze tego parkura takiego. A ty?
Tam przy drzwiach?
Nie, przy takim jakby wejściu. A ty gdzie już jesteś?
Jestem przy tej skrzyni, gdzie były dwa złota. Czy coś w tym stylu.
Aha.
Tam, gdzie się skacze od tego długiego checkpointu.
Aha, już widzę, no.
No bez jaj! Byłem na tej dużej platformie!
Dobra, idę zobaczyć, co jest dalej.
Sorry, że tak lami, ale ja jestem...
Ej, lol, dalej będzie skakanie parkurem po lawie.
Tego gościa powali, prawda?
No, nie no.
Ja zaraz sobie chyba wgram Too Many Items, będę grał na kreatywie.
Ta. Ale fajne jest takie.
No kurczę!
Tak, pytacie się, pewnie się zadajecie pytanie, czemu nie gramy na serwerze.
<laughs> Ja się tak...
Ponieważ nie chciało nam się go robić, ponieważ ciągle były jakieś błędy, tak? O Boże, muszę.
No nieprawda, ja tworzę mojego serwa, ale mi wujek ma sprawdzić, bo mam jakieś zasrane problemy z portami.
Dobra.
Metrezz też się ma.
No tak. Nie, ale mi potem w pewnym momencie wszystko działa, ale ja mogę wchodzić, a inni nie mogą, nie?
No ja! No, on ma zlamionego serwa troszkę.
Ty cicho, bo sam nie masz lepszego, tak?
Znaczy... Ale będzie. No już sobie pościągałem program.
<laughs> Bo cię rzucę miksturką leczniczą.
Dziękuję. Właśnie rzucam taką. Ale byka, one w wodzie się zatrzymują.
Tak?
No. Rzucę je w wodzie.
Nie, a dobra. Ale nie, bo już będę musiał schodzić, nie chce mi się.
<laughs> Nie chce ci się.
Nie chce mi się. O, pieczony kurczak fajnie wygląda.
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem już na samej górze, a ty?
Ha! Trzy klocki mi od tamtego dzielą. Uwaga. No. Jest! Wskoczyłem, biegnę tam dalej.
Dobra, chodź, patrz, tu jest lawa, nie? Świetnie, ładnie to wygląda.
Tego gościa fajnie powaliło. Ej, no, a tam się śnieg topi. Ej, wiesz, że ten śnieg się może stopić, nie?
Jak się nie stopi przez tyle czasu. Dobra, lepiej to
Mało czasu minęło. Ej, skoczysz przez te trzy kratki, czy się boisz? Ja się boję.
Okej, o, tu są diamentowe mieczyki. Odkładam te głupie kamienne, biorę te diamentowe.
Ta dwa?
No, dwa diamentowe.
Ha! O! I regeneracja dwa.
O, a tu są trzy, a tu są 3 złote.
Dwa złote jabłka i złota. Odłożę te dziadowskie moje i arbuza nie odkładam, odkładam płytę.
Co? O lol, ale fajny motyw.
Gdzie ty jesteś?
Klikasz dźwignię i to za...
Nie, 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 nie.
Fajny motyw.
Czekaj. Czekaj, bo ja wpadłem do lawy i od razu wpłynąłem z tej lawy.
Gdzie ty jesteś?
Ej, gaś się tam.
Ej, tutaj masz taką lawę ten. Znaczy już przeskoczyłeś?
Jestem przy tej skrzyni. Znaczy tej skrzyni w ścianie, nie? Czekaj, zaraz tam będę.
Tej w ścianie to która jest?
Dalej.
Aha, widzę.
Okej, dobra, jestem.
Tutaj pociągnij ją i potem wyłącz.
A tu jest taka dźwignia, jestem przy tej dźwigni. Ale fajny efekt.
No, tu jest, o tu jest 6 żela.
A tam się lawy nie zrobią.
Tu jest 6 złot. Ej, tu jest...
A tu się lawy jeszcze niektóre nie zrobiły. O, 6 zł, fajnie.
No bo nie doleciała woda.
Ile masz?
Ja czekaj na chwilę, ja tu sprawdzę, czy nie ma...
Guzik! Tu jest guzik!
Czekaj, ja mam 19 złot.
Cisnę w guzik. 19?
No.
Gdzieś ominąłeś. Mam 24.
A kurna, spadłem. Gdzie jesteś?
Jestem już tam przy guziku.
Kurde, ale przy tym drugim?
Przy tym pierwszym, a ty?
Ja też. Ach, jestem przy tym drugim.
Też jestem. <laughs> O Jezu, to będzie jeszcze trudniej.
Jestem przy trzecim.
No ja!
Jestem przy trzecim.
No byłem w lodzie. Co?
Jestem przy trzecim.
Jestem już na końcu.
No ja pierniczę, jest na samym końcu mi zawsze się wyłącza, w ogóle sprint nie działa.
O, snowman. No mi też nie działał.
Gdzie Snowman?
Mi też nie działał, nie bój się. Nie tylko tobie. Już mam 24 złota.
O, jest! Poczekaj, poczekaj. No fuck, rzuciłem jeszcze tą miksturką.
Mam 30 złot.
Ile?
30.
Dobra, ej, może z miksturką w ręce po prostu nie można mieć sprinta, dobra. Też mam 30 zł, czekaj.
Nie, ja miałem miecz w ręce i też mi tak trochę nie wychodziło jakoś, wiesz?
Ha, mam dwie miksturki jakieś i 5 zł jeszcze, mam 35 zł. I snowman.
Aha, trudno mi tam, ja tam nigdy nie, dobra, skaczę. Skaczemy.
Snowmany i znowu parkour, no bez jaj.
O, fajnie.
Ja skaczę od samego początku, a ty?
Ja też. Ja lubię przechodzić parkury.
Ej, to chyba śnieg powoduje, że nie można sprintować.
Nie. Ja sprintuję normalnie.
Czekaj, co to jest w ogóle ta? Regeneracja 2. No 2, 20.
Kurde, co? Co?
Wypiję miksturkę, wypiję miksturkę i wyrzucam butelkę, bo po co mi? Pusta butelka. No kurde, wskoczyłem na snowmana. Zaraz zabiję snowmana, żeby mieć śnieg. No i utknąłem przy pierwszym, dobra, walę to.
Ja już jestem...
<laughs> Jestem przy checkpoincie.
Ja jestem, ale przy którym?
<laughs> Przy tym pierwszym.
Ja jestem już przy drugim, już skaczę dalej. Ja już jestem przy tej drugiej skrzynce.
Przy jakiej drugiej skrzynce? Gdzie jest druga skrzynka?
Tu są trzy skrzynki.
Tam masz! Jak tam tu biegłeś?
To są trzy skrzynki.
Ej, mi sprint w ogóle nie chce działać.
No widzisz, jakiego masz pecha? Okej.
Ej, zabijam snowmana, żeby mieć śnieg.
Ha, jestem na końcu, na samej górze. Patrz. Na samej górze już jestem. Widzisz?
Jak mam patrzeć, skoro ten...
<laughs> No ale patrz, gdzie jestem, w sensie wiesz, że na samej górze. Patrz, że niby nie ma, ale wiesz, ale jestem na samej górze, więc...
Aha, dobra, poczekaj.
Taka ironia.
Chcę jedną rzecz zrobić.
Co ty robisz?
<laughs> Taką małą rzeczonkę.
Boże, ty... Wiesz, nie obraź się, ale ty masz czasami naprawdę psychiczny śmiech, takiego doktora...
<laughs>
<laughs> Takiego jakiegoś... Boże.
Fuck. Mam kolejny... <laughs> Nie pytaj, co zrobiłem.
Co zrobiłeś?
<laughs> Cheatuję.
Ach, ten...
Właśnie, powiedz widzom, ile ja lat cheatowałem.
Ach, ten Piotrecki!
Powiedz tym widzom, ile ja cheatowałem lat.
O, nie wiem, od 5... Nie, od ilu ty grasz? Od ilu ty w ogóle grasz w Minecrafta?
Od 3-4 lat już gram.
Od 4 lat cheatujesz.
Nie. No kur...
Dobra, skoro grasz 4 lata, to cheatujesz od 3.
No tak mniej więcej, bo ja pamiętam, kiedyś się uczciwie grałem, ty do mnie na chatę przyszedłeś i powiedziałeś, że tobie się znudziło zbieranie tych, nie?
Wiem, na Inwiedicie.
I że sobie zainstalowałeś cheata.
Jak to Radek mówił, na Inwiedicie.
Inwiedit. <laughs> Inwiedit.
Inwiedit.
Ej, ja się zbugowałem, jestem w skrzyni.
No kur...
Dobra, skaczę. No, kurde, czekam.
Poczekaj na...
Ej, lol, mam jakieś dziwne lagi. Ej, lol, ej, zawsze jak skaczę, to mam laga, nie?
Czemu masz?
<laughs> Znaczy klatkowanie.
Czemu?
Zwracam honor klatkowanie. Lagi to co innego. Dobra, ja tu sobie robię takiego mini checkpointa.
A wiesz, że u Zbyszka nie chodzi ten Jawa?
Aha.
Bo u niego programy Jawy są zablokowane, bo mu łatka zablokowała.
A ja sobie robię checkpointa, nie? W skrzynce na górze zostawiam tego, zostawiam parę rzeczy.
O, dwa jabłka i kolejne złota. Ile masz złota?
41.
Też mam 4. 31.
Co?
Nic, nie mam snowmanów i nie mam too many items.
To gratuluję!
Nie potrafię tego przejść! <laughs> Przyznaję się. Ej, jak myślisz, czy opłaca się poczytować i potracić bloków diamentowych trochę?
<laughs>
<laughs> Bloki.
Boże. Zcheatuj, zcheatuj już, bo mi się nie chce na siebie czekać.
Ty właśnie cicho, mam Invedita.
Tak? Masz Invedita jeszcze?
Chyba jeszcze trzymam.
Boże, ja już go od dawna.
Oh fuck.
Ja miałem go na starym kompie, ale teraz już nie mam.
Wiesz, co ja zrobiłem? Ja miałem reinstalowane konto, nie? I zapomniałem to skopiować z pulpitu. Ja tego nie mam.
Czego?
No Jezu, jeszcze muszę sam tu męczyć. A ciebie tu nie ma. Mógłbyś mnie wesprzeć. Ty cicho. Wiem, jak to zrobię.
Piotrecki! Piotrecki! Dobra, ja lecę po żelki. Zaraz będę.
Ty jaki... Wiecie, widzowie, bo ten facet nie może przeżyć bez żelków nawet godziny.
Robię zabezpieczenie, żebyś mi tu jak...
Żre je codziennie.
Ej, dobra, robię zabezpieczenie, żebyś tu czasami nie ten, był wychowany podczas mojej nieobecności, nie? Mam głośniki włączone.
I co robisz?
Mam głośniki włączone, więc będę słyszał, co mówisz.
No wiecie, ten facet <laughs> nie może żyć bez żelków.
Żelki rządzą!
Także... Wychodzicie? Czemu? Kto? No nie! No dobra, patrzę.
<laughs> Zjadłem wszystkie żelki.
Kurczę, skrzynie mi się skończyły, żeby się podpierać.
Wszystkie żelki zjadłem. Niestety.
Ej, dobra, mam jeszcze lepszy plan. Zbieram glowstone. <laughs> Czekaj.
A śniegu nie możesz zebrać?
Nie, zabiłem już snowmanów.
No to jakiegoś klocka nie możesz zniszczyć? Aha.
Cicho, mam 7, ty, mam 7 glowstone'ów. Sorry widzowie, ale... Znaczy, sorry widzowie Metreza, ale mnie się nie chce grać, ja po prostu tak, żeby widzieć, co on robi, chciałem. Więc, gdzie jest ta jeszcze jedna skrzynka?
Właśnie muszę się wytłumaczyć, ktoś mi napisał, że czy ja jestem podróbą, czy to użytkownik.
A ja mam 53.
No i co z tego? No i co z tego?
Gdzieś ominąłeś.
To z tego, że to są punkty.
Nie, nie było napisane. A, było napisane?
To są punkty!
No widzisz? Tak samo jak było napisane, że nie można niszczyć bloków. Cheater. Jakie mam głupie lagi?
Ja nie cheatuję. To są mapy.
Ja nie mogę. Dobra, robię krótkie cięcie i się przełączam na 30 FPS-ów.
Żebyś grał na 30 FPS-ach.
Dobra, cicho, już nagrywam. Jestem...
Widzicie, ludzie, mówiłem mu, żeby grał na 30 FPS-ach, a ten mnie tutaj mówił, że to jest źle, że to jest popsute i to jest w ogóle ten...
Nic takiego nie mówiłem, tylko mówiłem, że to jest taka...
No nie w ogóle, nie w ogóle. Tylko przed nagrywaniem mówiłeś, że nie chce mi się już przestawiać, a ty nagrywałeś na jakichś zesranych 60 FPS-ach.
Nie, mówiłem ci, że ty... No bo, ale nie mówiłem, że...
No ja! Nawet cheatując nie mogę przejść.
Ale nie mówiłem, że 30 są zepsute, tak?
Jak to nie? Powiedziałem, obrażałeś 30 FPS-ów. Byłem tego świadkiem.
Ja teraz zrobię coś, co ci złamie serce. O, cicho, cicho. Się naprężam i... Kurde, co by się tu zrobić?
<laughs> Nie, tylko nie to z tą, no wiesz kim, co w sekretach.
Margone... Obrażę! Ej, dobra. Obrażę Margonema. <laughs> Nie. Ej, dobra, ej, żal, tu jest głupio postawiony kloc.
Tylko nie mów o tej dziewczynie, tej, wiesz której.
A, glowstone'a zbiłem.
Zastrzelę cię, jak powiesz o tej dziewczynie. Wiesz o której?
Której? O! <laughs> Nie no.
Padaj!
Nie jestem taki chamski.
<laughs> Nie no, żartuję. Już dawno jej nie.
Lubisz.
<laughs> Tak. Kurde, ja się tu męczę z glowstone'em, a ja mam jeszcze śnieg w ekwipunku. Kurczę, nie przeskoczę dwóch kratek.
Tu, tu, tu.
A jak my mamy tu... Ta mapa jest popsuta.
Wiem, tu jest ten, weź zbij glowstone'a i postaw tam. Dobra, wyjawię twój sekret. Piotrek kocha Margonem.
Co? <laughs> Gówno.
Usuwam się po śniegu. O, snowmany kolejne. Brawo, Maciek, wreszcie coś innego. O, nareszcie nie ma parkouru przez ścianę, teraz są słupki. Gratuluję ci, Maciek, kimkolwiek jesteś.
Maciek.
O, nareszcie użył drabinek.
Będzie trzeba cheatować. Fuck, glowstone mi się skończył.
Ale nie, ale on nie użył tego, on nie użył tak, że trzeba skakać, tylko że trzeba doskoczyć i się po nich wspinać. Checkpoint, którego...
Glowstone mi się skończył.
Ty, ty, ty.
Muszę wracać po kolejną dawkę.
Aha, bo on zrobił tego... Ała, te checkpointy tak głupie dlatego, że ten, pewnie, że właśnie, że jak ten, jak użyjesz tego checkpointa na początku, to nie zdobędziesz tego złota.
Ja tam mam wszystkie złota. Doskonałym sposobem zwanym cheatami.
Nie! Boże, ty cheatu.
Hitami.
Hitami, tak.
Ej, nie przeskoczę trzech bloków. Dobra, wykopię sobie śnieżkę w śniegu. Ścieżkę w śniegu.
Powinieneś? Śnieżkę w śniegu.
<laughs> Na, śnieżkę w śniegu.
Wykopię se śnieżkę w śniegu.
W ogóle zima w tym roku jest fajna, nie?
Ała, wykopię se lawę w ogniu.
Ile masz itemów? Ja mam bardzo dużo.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Brawo, Maciek, wreszcie coś innego. <laughs> Fajnie, fajnie.
No.
Drabinki.
One są łatwe.
Ano bez beki. Dobra, przygotuję się. Jest, wreszcie sprint mi działa.
Tak? Ej, w ogóle, ej, mi się zdaje, że mi się ta zbroja nie niszczy w ogóle, ale dobra.
No. Mi się niszczy.
A mi się nie niszczy.
Wejdź sobie E i ci się tam pojawi. Takie paski masz.
No właśnie, ja nie mam.
Checkpoint. No bez jaj! Aha, bo po drodze można sobie te złoto zebrać.
Wrąbię se ciasto.
Co?
O, zrąbałem ciasto.
A ty już jesteś głodny?
Nie. Gdzie ty jesteś? Bo ja już skaczę. Wii!
Ja spadłem właśnie. Ja spadłem na prawie ostatnim bloku.
Kurde.
Na prawie ostatnim tym.
O lol, 16 pereł Endermana, będzie się można tepać.
Co? Czemu? Jezu. O 16. A, tu już 16 jest prawie. Dobra. Zrób małe cięcie. Mnie już nie będzie, niestety.
Dobra, to pa, to robię cięcie, zaraz wracam. Pa. Zaraz wracam.
Pa.
Okej, ludzie, wróciłem. Chwila. Co?
Nagrywasz?
Tak, nagrywam.
To pozdrów i ode mnie, papa.
Dobra, pa. Dobra, jak zauważyliście, macie pozdrowienia od Piotreckiego. <laughs> Dobra. Dobra, mam perłę Endermana i mogę ich używać tylko tu. No więc tak, mam 16, co ich będę żałował. Pierwsza. O, i gówno tu ma. Nic tu nie ma. Ale teraz mogę rzucić tutaj. Aha, teraz mogę rzucić tu. To zostawię te perły, co mi na to. Dobra. Kurde, z Piotreckim to już nie to samo. Fajnie się czasami pogadać. A, dobra, kit. Dobra, to muszę zmontować te filmy. I potem będę je wrzucał. A tak, właśnie muszę wytłumaczyć. Przepraszam, nie mogłem nagrywać Lexusa, ponieważ... Znaczy Lexusa dwójki, ponieważ... Idź stąd, Snowmanie. Ponieważ Wszystkie wersje Lexusa 2, które ściągałem, były z wirusem. A ja nie chcę mieć wirusa na kompie, więc sorry bardzo. Sorry memory, ale no wiesz. Ła. Takie są zasady, nie? Kurde, mówię, zaczynam mówić jak emo. A może nie jak emo. A może jak Emolin. Nie wiem, kto to jest, wymyśliłem sobie tą nazwę. Będzie to nowy rodzaj emo, który wyznaje Boga. Emolin. Tak. Okej, hop, hop. O Boże, tego nienawidzę. A teraz się... Muszę, sorry bardzo, muszę naprawić mapkę. Bo jak wiecie, teraz się nie da skakać już po drabinkach. Więc niestety, nie chcę oszukiwać, ale muszę niestety. No to jeszcze niedługo ukaże się mój escape. No z tego będziemy przechodzić. Znaczy ja pewnie, znaczy Piotrecki pewnie będzie go przechodzić, albo ktoś, a ja będę mu się przyglądać, jak popełnia faile wielkie. Ale ja będę se latał i go nagrywał. Właśnie zrobimy taki ten, taką właśnie fajną perspektywę, jak on se lata, a ja se nagrywam. Kurde. Postawię już se bloczek. Okej. Teraz cieszcie się tym filmem, bo niestety, ale długo już nie będzie. Znaczy, nie wiem, czy długo, bo ja nie mam kiedy nagrywać. Teraz akurat jestem chory, więc zostałem w domu. Chociaż nie, będę miał kiedy nagrywać. Nie, będę miał kiedy nagrywać. Sorry bardzo za mój fail, będę miał kiedy nagrywać. Może filmy będą się ukazywać. Nie bójcie się. Bo zwykle wracałem do innego domu, bo ja mam dwa domy, ze trzy. Moja babcia mieszka w sensie na tym osiedlu. Ale tam nie mam komputera, a potem jak wracam, to nie chcę już przy mamie nagrywać. A teraz będę wracał tutaj sam już. Nie wiem, czemu taka decyzja podjęta. Wiem, że to bez sensu, że w ogóle nagle tak, w ogóle czemu nie wracałem ten. W ogóle nie wiem, czemu nie wracałem wcześniej już ten, tutaj i się targałem tam niżej po osiedlu. Wiem, że to bez sensu, ale nie wiem, czemu tak wyszło. Ale teraz już będą się filmy ukazywać. Nie wiem, czemu nie ma tych pasków głupich.
Huh. Mogę to niszczyć? Nie. Kurde. Kurde. Ha. Dobra, użyję checkpointa. Zbiję sobie trochę glowu. Przerobię go sobie na... Tak. Bo no wiecie, nie chcę oszukiwać, no ale teraz już w tej wersji się niestety nie da ten. Nie da się... Wiecie, już nie da się skakać tak po drabinkach, więc muszę naprawić tą mapkę. Znaczy nie mówię, że jest zepsuta, tylko po prostu już w tych wersjach nie ma tej możliwości, co była w innych. Przepraszam was, ale muszę to naprawić. W ogóle nie straciłem.
Oi, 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 oi. É pra quebrar kuduro, vamos dançar kuduro. Oi, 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 oi. Seja morena ou loira, vem balançar kuduro. Oi, oi, oi.